Witam, z tej strony Elżbieta Turzyńska- Kijek i Danusia Szafoni. Dzisiaj będziemy mówić o network marketingu ciąg dalszy, ale w trochę innym kontekście.
Witam.
To znaczy, jak pracować w network marketingu, ponieważ bardzo dużo ludzi ostatnio zajęło się network marketingiem, tylko tak naprawdę to w network marketingu nie pracują, jedynie pracują w bezpośredniej sprzedaży. I to jest w zasadzie błąd, ponieważ ten system pracy, czyli sprzedaż bezpośrednia, nie daje dochodu pasywnego na tyle bezpiecznego i trwałego, co praca na zasadach M L M-u. Ja, jak już niektórzy słuchacze wiedzą, jestem osobą, która pracowała na, w działalności gospodarczej jako osoba samozatrudniona. Natomiast Danusia była przede wszystkim etatowcem. W tej chwili obie zaczęłyśmy pracować w network marketingu, ale też na początku byłyśmy uczone sprzedaży bezpośredniej, która daje różny skutek, nie zawsze taki, jaki byśmy oczekiwały. W związku z tym, posiąwszy ostatnio nową wiedzę, postanowiłyśmy natychmiast się z tym z Tobą podzielić. Na Danusia od strony osoby, która była etatowcem, a zajęła się network marketingiem, ja natomiast jako osoba samozatrudniona, która również zajęła się network marketingiem. I obie zamierzamy przekazać taką informację, jak jedna i druga osoba jest w stanie wykorzystać network marketing do swoich własnych potrzeb, tak żeby dochody płynące z network marketingu dawały nam satysfakcjo-, satysfakcjonujące dochody i poczucie bezpieczeństwa, niezależnie od tego, co się będzie działo, jak to wszystko będzie wyglądało. Ja wiem, że usługodawcy w tej chwili w dużej mierze liczą przy tym, co się w Polsce dzieje, na y, tarcze, które mają je zabezpieczyć. Ale to nie jest zabezpieczenie długotrwałe. Natomiast to, o czym dzisiaj będziemy mówiły, to będą rzeczy, które będą dotyczyły trwałości naszego zabezpieczenia, naszego poczucia bezpieczeństwa, naszego przejścia, czy to z etatu, czy z samozatrudnienia do części biznesowej, ale takiej biznesowej, która stoi twardo nogami na ziemi. Czy zgadzasz się ze mną? <laughs>
Oczywiście, oczywiście, że tak, zgadzam się z tobą całkowicie i tutaj pokażemy takie dwa schematy właśnie, trochę rozrysujemy to, pokażemy te, te schematy, jaka jest różnica między właśnie tą sprzedażą bezpośrednią, a budowaniem prawdziwego M L M-u. Są takie dwa, dwie takie możliwości. Jest to właśnie taka, taka budowanie jakby struktury, ale to tej sieci, sieci klientów, gdzie każdy jest bezpośrednim naszym klientem, i druga, drugi sposób jest to budowanie takie w głąb, czyli mamy kilku partnerów biznesowych, którzy powielają nasze, nasze działania i robią to samo, co my. Chyba, Elu, zaczniesz od tej właśnie, pokażesz, nie? Jak to wygląda, jeżeli chodzi o ten marketing sprzedażowy.
Tak, ponieważ no, ja byłam w tym przez bardzo długi okres czasu i ym, ja byłam w tym przez bardzo długi okres czasu i właśnie ym, <laughs> ostatnio zdałam sobie sprawę, że tak naprawdę jako usługodawca to ja przez całe swoje życie zawodowe byłam y, powiedzmy w network marketingu, ale jako bezpośrednia sprzedaż, ponieważ ja ciągle walczyłam, będąc w biznesie tradycyjnym, ciągle walczyłam o klienta, czyli ciągle brał, robiłam nabór nowych osób, których, y, y, którym robiłam usługi. I to powodowało, że no miałam swój dochód. Raz był lepszy, raz był gorszy, ale on był. Natomiast w momencie, kiedy ja przestawałam działać, czy z powodu choroby, czy z powodu, czy z powodu no właśnie takich różnych obostrzeń, no ta praca mi się przyhamowywała i dochody automatycznie spadały. I o co tu chodzi? Ja teraz pokażę rysunek.
Ponieważ dużo osób, bardzo dużo osób jest w tej chwili w network marketingu, czyli jest jako ta osoba ty. I, ym, i ym, sponsorzy w network marketingu twierdzą, że należy tylko ciągle przyjmować co, no, co i raz nowych zakupowiczów, czyli osoby, które będą stale robiły zakupy w tej firmie, w której jesteśmy. Natomiast tak samo jest w biznesie tradycyjnym. Ciągle szukamy nowych klientów, czyli tak naprawdę jedni i drudzy jesteśmy w sprzedaży bezpośredniej. Ale to wszystko, jeżeli nam się zaczną wykruszać klienci, to w tym momencie zaczynają nam dochody spadać. Czyli to nie jest najlepsza droga. Tu się dochodu pasywnego stałego nie uzyska. Na takim, na stale mm, będącym jednym poziomie bądź zwiększającym się. Ta metoda niestety tego nie zrobi, bo wystarczy, że jedna z tych osób, która tu u mnie jest, wypadnie i osoby z nią związane wypadną, to w tym momencie moich dochodów już nie ma. I niech nam mi z tej całej ilości ludzi, tak jak ostatnio od jednej z osób słyszałam, że ma w strukturze zapisanych sześćset osób, z czego tylko dwie czy trzy robią w ogóle zakupy. A wiadomo, że dochód i w ogóle mm, jakiekolwiek zarobki powstają tylko i wyłącznie z obrotu gotówki. I to niezależnie o jakiej branży mówimy. To jest zawsze obrót gotówki. Jeśli obrót gotówki spada, to w tym momencie każde nasze dochody spadają na każdym etapie. Osoba, która jest samozatrudniona, ma pracowników, więc też tym pracownikom musi zapłacić. W network marketingu tego nie ma, bo każdy odpowiada za siebie, czyli jeżeli ja zapisałam powiedzmy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści osób i one mi powypadają, ja owszem za nie nie płacę, bo one działały na własny rachunek, ale a z automatu wszystko, co one wypracowywały, i przepada im, i przepada mnie. Także najlepiej jest, jeżeli każdy z nas pracujący w network marketingu dba o swój biznes samodzielnie i cały czas pracuje nad tym, żeby każda osoba y, robiła wszystko to, co robię ja i żeby nie poprzestawała na tym, dopóki nie osiągnie stabilizacji. A tę stabilizację można uzyskać tylko, bo tu w tym przypadku to jest zdobywanie płaskiej, płaskiego dochodu. Natomiast najważniejszą rzeczą w network marketingu jest tworzenie sieci, sieci nie płaskiej, a sieci działającej w głąb. I właśnie o tym będzie mówiła Danusia. Proszę.
Mhm. Ja może też właśnie pokażę to na rysunku, ale tak w ogóle to ja sobie nie wyobrażam, żeby osoby, które myślą o swojej przyszłości, które chcą zmienić coś w życiu, żeby nie przyjrzały się właśnie temu schematowi pracy, tym bardziej, że no, jak już teraz coraz głośniej się mówi, nieunikniona chyba jest kolejna fala obostrzeń, więc tym bardziej trzeba się chyba przygotować do tego. Teraz już mamy, większość z nas ma przynajmniej świadomość tego, że no, siedzenie w domu nie daje nam pieniędzy, nie daje nam życia takiego, jakiego chcemy. I tutaj pozwoliłam sobie też właśnie to przedstawić trochę na rysunku, jak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o ten schemat drugi. I teraz też mamy schemat takiej pracy budowania struktury w głąb. Tu jesteśmy my i, i, i za, zapraszamy sobie do biznesu, zapraszamy sobie cztery osoby. Cztery osoby, które mają swoją wizję, które, które mają świadomość tego, że w tej chwili właśnie taka praca online to jest najlepsze, najlepsze wyjście z sytuacji, gdzie nie grozi nam ani zamknięcie naszego przedsiębiorstwa, ani brak klientów. Po prostu to jest jedyne rozwiązanie, które daje nam stały i nieograniczony dochód. I teraz uczymy te cztery osoby, uczymy, żeby robiły dokładnie to samo, co my. Czyli każda z tych czterech osób zaprasza sobie swoje cztery osoby. My mamy cztery osoby. Kiedy każda z tych osób zaprosi cztery osoby, mamy w naszej strukturze już szesnaście osób, które znowu uczymy, aby każda z tych osób znowu zaprosiła sobie kolejne swoje cztery osoby. W sumie w naszej strukturze mamy już sześćdziesiąt cztery osoby. Jeżeli te sześćdziesiąt cztery osoby zaprosi swoje cztery osoby, nasza struktura rośnie do dwustu pięćdziesięciu sześciu osób, gdzie my tak naprawdę zajmujemy się najbardziej tymi czterema osobami. Nie całe, nie całą ilością tych dwustu pięćdziesięciu sześciu osób. Z kolei te osoby zapraszają swoje cztery osoby, nasza struktura rośnie do tysiąca dwudziestu czterech osób.
Które już te osoby, które są pod nami, one już wiedzą, jak to robić i one już uczą te swoje kolejne osoby, żeby robiły dokładnie to samo. My cały czas zajmujemy się tą pierwszą, na nich, tą pierwszą czwórką, na nich skupiamy największą uwagę, im poświęcamy najwięcej czasu i pomagamy im oczywiście uczyć tego tych swoich kolejnych osób. Jeżeli to tysiąc dwadzieścia cztery osoby zaprosi swoje tylko i wyłącznie cztery osoby, nasza struktura rośnie do czterech tysięcy dziewięćdziesięciu sześciu. Ja dalej tego nie rozpisywałam, bo to można sobie wyobrazić, jak duża może być struktura właśnie przy tym, jeżeli będziemy uczyli te cztery osoby, każda z tych czterech osób będzie uczyła swoje cztery osoby, jak to zrobić. Jak będzie to wyglądało, jeżeli byśmy zaprosili sobie do, tej, do takiej współpracy pięć osób. Mamy w pierwszej linii pięć osób, które uczymy, tylko o jedną osobę więcej, więc nie zajmuje nam to jakoś dużo więcej czasu, bo dochodzi nam tylko i wyłącznie jedna osoba. Jeżeli każda z tych osób zaprosi też po pięć osób, wtedy nasza struktura już ma dwadzieścia pięć osób. Może tutaj teraz to, żeby było bardziej, żeby można było łatwiej porównać, jak to wygląda. Nie ma szesnaście, tylko jest już dwadzieścia, dwadzieścia pięć osób. Jeżeli to dwadzieścia pięć osób zaprosi sobie znowu po pięć osób, nasza struktura już ma sto dwadzieścia pięć osób. Te sto dwadzieścia pięć osób zaprasza po pięć, ma struktura nasza sześćset dwadzieścia pięć osób. W piątej linii nasza struktura ma już piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć osób. Co więcej, my tym osobom nie sprzedajemy żadnych produktów. My te, te osoby tylko uczymy, jak budować taką strukturę i są to, każda z tych osób jest dla siebie konsumentem. Kupuje dla siebie jakiś produkt, czy, no, czy, czy jakąś, no, jak, jakoś, jakiś materiał techniczny, znaczy pomoc jakąś techniczną, która pomaga jej.
Technologie.
Właśnie, o właśnie, uciekło mi to słowo. Kupuje sobie technologię i to wszystko, i to wykorzystuje w ciągu jednego miesiąca. Niczego nie sprzedajemy, nie oferujemy żadnych produktów, nie, ofer- nie pilnujemy tego, żeby na koniec miesiąca wszyscy kupili ten, ten swój e, obowiązkowy produkt. E, I teraz tak, tutaj jeżeli mamy w jednej linii wszystkich, to wtedy, jeżeli te osoby nam się wykruszają, automatycznie tracimy nasz dochód. Jeżeli natomiast mamy budowanie w głąb, nigdy tego dochodu nie tracimy, bo tam są kolejne osoby i teraz z każdych, z każdych z tych poziomów, które tutaj mamy, jeżeli tu nam się jakaś osoba wykruszy, z tego poziomu przechodzi nam kolejna osoba i my mamy dochód ponownie od tych kolejnych osób, które są niżej.
Dlatego jest to, jest to najlepszy sposób, ponieważ daje nam dużo więcej czasu, dużo więcej możliwości zarobkowych. Do tego no tą, tą satysfakcję z tego, że mamy i czas dla siebie, i mamy czas dla rodziny i nie musimy mieć kalendarza wypełnionego w stu procentach, żeby każdemu coś przekazać, żeby pilnować tego, żeby każdy z naszych klientów kupił w danym miesiącu towar. Nie musimy tego robić, a pieniądze nam spływają. Możemy wtedy być sobie na wakacjach, a pieniądze nam i tak płyną.
Poza tym jeszcze jest jedna rzecz, że zapanować nad <clears throat> takim schematem, takim schematem pracy jest bardzo ciężko, ponieważ jest bardzo duża ilość osób i nie z każdą jesteśmy w stanie rozmawiać.
Tak to wygląda.
Natomiast w sytuacji, kiedy mamy cztery do pięciu osób, to jest tak jak w normalnej pracy. Jesteś w stanie porozmawiać z każdą osobą z osobna i rozwiązać każdy problem, która ta osoba, którą ta osoba ma. I wtedy jest rzeczywiście skalowalność tego dochodu pasywnego jest możliwa w większym stopniu, aniżeli przy sprzedaży bezpośredniej, czyli przy płaskim, przy, przy płaskiej zasadzie działania w network marketingu. Natomiast ja w ostatnim czasie, jak już widzę różnicę pomiędzy M L M-em a network marketingiem w sprzedaży bezpośredniej, po prostu widzę, że większość osób wchodzących do network marketingu stosuje przede wszystkim płaską zasadę pracy, co jest niemożliwe potem do ogarnięcia, bo tych ludzi jest za dużo i nie z każdą osobą jesteś w stanie porozmawiać. Poza tym wtedy nie każda osoba w tym czasie, kiedy ty będziesz mogła czy mógł rozmawiać ze swoją grupą, będzie miała czas, by wejść do tej rozmowy. Natomiast jesteś w stanie ogarnąć cztery do pięciu osób, tak żeby z nimi rozmawiać, żeby wszystkie problemy y, omówić i żeby to wszystko poszło potem w głąb. Natomiast w takim przypadku płaskim nie jest to możliwe. I tu, po, tu jest bardzo duży błąd. I na przykład można, ja to mówię głównie o technologiach, produkty również, ale głównie o technologiach, że jeżeli zajmujemy się technologiami, które przynależą do network marketingu, to też jest lepiej te technologie przekazać czterem do pięciu osób i zadbać o to, żeby te osoby zrozumiały, o co tu chodzi, żeby potrafiły to wdrożyć do swojej firmy i stosowały to na co dzień i cały czas pilnowały tych osób, znaczy pilnowały, no współpracowały z nimi, bo to o to chodzi, bo tu nikt nikogo nie pilnuje, bo jeżeli ktoś nie chce działać i nie chce sobie pomóc, to my za niego tej roboty nie zrobimy. Natomiast jeżeli są osoby chętne i są zaangażowane na tyle, żeby rzeczywiście chcieć zrozumieć tę dźwignię, jaką dostają do ręki, no to to już jest w, tej, w tym momencie rzeczywiście o poziom wyżej, jeżeli chodzi o dochody. I tak samo tutaj ze strony Danusi jest, że jeżeli jest to osoba prywatna, to też ma takie możliwości. Czy nie tak?
Dokładnie, dokładnie tak. Ja po prostu jestem przekonana o tym, że dużo ludzi ma takie właśnie opory, dlatego że większość tych M L M-ów, w cudzysłowie oczywiście, zajmuje się sprzedażą, a, a też bardzo duży odsetek ludzi nie lubi sprzedawać. Nie lubi sprzedawać, bo tego nie potrafi, bo, bo też nie lubi, jak ktoś komuś na siłę chce coś sprzedać i udowadnia, że to jest dobre. Dlatego właśnie robimy między innymi ten program, żeby pokazać to, że prawdziwy M L M nie polega na tym, żeby mieć tysiąc klientów, którym się sprzedaje, którym się sprzedaje swój towar, gdzie chodzi się od domu do domu, puka się do drzwi, kup, bo ja muszę na tobie zarobić. To nie, nie, nie na tym rzecz polega i nie o to tutaj chodzi w tym. Także jestem w stu procentach przekonana, że osoby, które zobaczą, jak to wygląda naprawdę, wtedy zobaczą dla siebie dużo, dużo więcej korzyści. Korzyści i finansowych, i czasowych, no i, i tak korzyści no, lepszego życia. Bez obawy, co będzie, jeżeli będzie kolejny lockdown, bez obawy, jeżeli kolejna fala nastąpi, co się stanie. Łatwiejsze życie po prostu.
No właśnie, ale jeżeli chodzi o network marketing, i a w tej chwili na rynku polskim jest bardzo duży asortyment produktów różnych podlegających network marketingowi.
I wybór to już jest naprawdę niezależny od nas, od Danusi czy ode mnie, tylko jest wasz własny, bo to do network marketingu to się wchodzi do takiego, który jest, da nam określone korzyści, da nam, da nam dźwignię do lepszego życia. Danu, znaczy Danusia zajmuje się i zdrowiem, i finansami. Ja również zajmuję się zdrowiem i finansami, ale jeszcze dodatkowo, znaczy dodatkowo <laughs> praktycznie to ciągnę dalej, to co robiłam przez całe życie, z tym, że też sobie to zmodyfikowałam. Zmodyfikowałam sobie to na tyle, żeby nie być uzależnioną jako działalność tradycyjna od czynników zewnętrznych, jakie by one nie były. Po prostu wzięłam dla siebie to, co jest w stanie mi pomóc w życiu codziennym i co da mi właśnie to poczucie bezpieczeństwa i ten pasywny dochód. Ty dlaczego żeś się zainteresowała takimi, a nie innymi tematami w network marketingu?
No dlatego, że ja, moje całe życie było związane ze zdrowiem, z promowaniem zdrowego stylu życia. To, był, to był mój konik, to była moja pasja, dlatego dalej szukałam coś, co właśnie pomoże ludziom utrzymać to zdrowie, utrzymać taki komfort życia do ostatnich swoich lat, bo tak to jest, że człowiek wcale nie musi umierać, dlatego że go pogrążą choroby, tylko może sobie umrzeć ze starości po prostu.
<laughs> No właśnie.
Dlatego, dlatego jest to, a, a pieniądze to jest druga rzecz. Pieniądze są, <laughs> są środkiem, który jest potrzebny do tego, żeby to życie było łatwiejsze, żeby sobie popodróżować, żeby zwiedzić różne zakątki świata, żeby poznać nowych ludzi, żeby się też kształcić, do tego są potrzebne pieniądze.
A poza tym, tak jak podkreślałaś, zdrowie, ponieważ no, mając pieniądze jesteśmy w stanie kupować zdrową żywność, kupować odpowiednie suplementy, które właśnie nam to życie przedłużą. Też tak to traktujesz?
Dokładnie, tak, tak, dokładnie tak. Dokładnie tak. Właśnie kiedyś czytałam, że robiono badania dotyczące osób otyłych i okazało się, że osobami otyłymi są głównie osoby, które są biedne, które nie mają na, na zdrowe jedzenie, kupują to, co najtańsze, to, co ma najwięcej kalorii i to, co jakby zaspokoi ich głód. Dlatego jest taka duża właśnie ilość osób otyłych wśród osób biednych.
A poza tym są to te tanie, tanie jedzenie jest przede wszystkim niesamowicie przetworzone, czyli ma tych dodatków takich, które przedłużą ich ważność bardzo dużo, a te rzeczy niestety na nasze zdrowie nie wpływają korzystnie, tak samo jak produkty, powiedzmy, do sprzątania mieszkań. Można, jest ich mnóstwo na rynku i jeżeli ja rozmawiałam z taką osobą, która sprzątaniem zajmuje się od wielu, wielu lat i ona mi jasno powiedziała, mówi, słuchaj, to co jest reklamowane w telewizji, to są rzeczy najbardziej e, uczulające, powodujące alergie, e, pozbawiające ludzi e, zdrowia, bo to wszystko przenika przez skórę, przez, w czasie oddychania, wchodzi w oczy. Fakt, że to bardzo szybko sprząta, ale sprząta również nasze zdrowie. Dlatego należy szukać rzeczy jak najbardziej ekologicznych, a te rzeczy ekologiczne, zdrowe niestety kosztują. I tutaj już za rentę czy emeryturę, <laughs> taką rzemieślniczą, jaką ja mam, to się niestety z tego zdrowego życia nie uzyska, czyli ja nie przedłużę sobie życia z emerytury, bo to jest po prostu nierealne. I myślę, że po pracy na etacie też nie ma zbyt wielkiego hola, jeśli chodzi o emeryturę.
Dokładnie. A ja myślę, że to nawet trudno nazwać emeryturą, bardziej zapomogą niż emeryturą, dlatego, dlatego trzeba, no, trzeba coś zrobić więcej.
No i to, że się słyszy, że ja jestem rencistką, jestem z tego bardzo zadowolona, to jak taką rzecz słyszę, to już wiem, że z tą osobą to już nie mam o czym <laughs> rozmawiać.
Być może są, być może są takie osoby, które mają jakby gdzieś tam swoje granice i to im wystarcza. Natomiast no nie wszyscy są, na szczęście. Na szczęście są osoby, które, które chcą czegoś więcej od życia i, i nie wyobrażam sobie, żebyśmy my tutaj teraz miały nagle zakończyć nasze działania i po prostu usiąść sobie i czekać, co nam los przyniesie.
No właśnie, i tym optymistycznym akcentem chcemy zakończyć kolejny nasz odcinek na temat network marketingu, ale robionym w sposób prawidłowy, czyli nie na, na zasadzie łapania na leszcza, tylko na zasadzie edukacji, sponsorowania, uczenia, uświadamiania, po to, by się nam żyło i lepiej, i przyjemniej, i zdrowiej, I żeby było zadowolenie z każdego jednego dnia.
Dokładnie tak. Podpisuję się pod tym.
<laughs> I właśnie z uśmiechem na ustach kończymy dzisiejszy wykład.